Mówiąc krótko i zwięźle o książkach. Szczęść Boże, Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie, mówiąc krótko i kolejnym odcinku z cyklu Otwieranie na ekranie. A dzisiaj będziemy otwierać potężną przesyłkę, niespodziankę dla mnie z Instytutu Andegavenum. Naprawdę nie wiem, co jest w środku. Czasami zdarza się, że w takich dużych pudłach mieści się tylko jedna mała rzecz starannie zapakowana. Ale zaraz się przekonamy, co to jest. A Państwu przypominam, że mogą Państwo wesprzeć działalność tego kanału polubieniami, subskrypcjami, udostępnianiem linków, komentarzami. Proszę o jak najwięcej komentarzy, a także w sposób finansowy. O tym powiem jeszcze parę słów na końcu. A teraz otwieramy przesyłkę i postaram się w magiczny sposób przyspieszyć na wizji to otwieranie. Proszę Państwa, mamy już paczkę otwartą. Oj, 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 wygląda na to, że mamy całą paczkę książek, całe pudło książek, a więc nie jedna rzecz starannie opakowana, ale kilka książek. No więc zaczynamy tak, jak one są tutaj upakowane. Zaczynamy od pierwszej i to sobie pudło odłożymy, żeby nam nie przeszkadzało. I proszę Państwa, mamy pierwszą książkę, która jest autorstwa Gracchusa Babefa. Tak podejrzewam się czyta to nazwisko. Instytut Andegavenum. Zapewne autor francuski, zaraz sprawdzimy. Instytut Andegavenum publikuje sporo książek, sporo tłumaczeń z języka francuskiego. Tytuł tej książki: Wojna w Wandei, a system depopulacji. Tak wygląda okładka. Tutaj może przybliżę trochę, się odbija światło, staram się pokazać, tak żeby było ją widać. Okładka jest intrygująca, bo mamy tutaj brakujące fragmenty, brakujące postaci. I zerknijmy sobie na opis. Najpierw zerknijmy Jest to książka w przekładzie z francuskiego, w przekładzie Piotra Tylusa. I przeczytajmy, co mamy w opisie. W 1795 roku w dziele opublikowanym z okazji procesu Jean-Baptista Carriera, zbrodniarza z Nantes albo Nantes. Kiedyś muszę w końcu nauczyć się chociaż podstaw francuskiego, żebym nie kaleczył nazwisk. Bardzo Państwa przepraszam. Gracchus Babeuf, uważany za ojca komunizmu i jedna z kluczowych postaci rewolucji francuskiej, poruszył fundamentalną kwestię dotyczącą natury represji stosowanych w Wandei przez konwent. Jego książka podwójnie rewolucyjna, zarówno ze względu na treść, jak i tytuł, stanowi niezwykle dobrze udokumentowany akt oskarżenia, zaskakująco nowoczesny przeciwko dyktatorskiej polityce prowadzonej przez członków konwentu i Robespierre'a we Francji w latach 1793-94. Polityka ta doprowadziła m.in. do eksterminacji Wandejczyków, zarówno niebieskich, jak i białych, szczególnie kobiet i dzieci. Wydaniu tego tekstu towarzyszy cenne opracowanie współczesnych francuskich historyków, których różne inne prace były już wcześniej tłumaczone na język polski. Reynald Secher przedstawia obszerną syntezę z wykorzystaniem licznych niepublikowanych dotąd dokumentów genezy wydarzeń w Wandei, definiując jednocześnie czwarty rodzaj zbrodni ludobójstwa – pamięciobójstwo. Jean-Joël Brignon omawia osobowość Gracchusa Babeufa, natomiast Stéphanie Courtet ukazuje powiązania między ideologią Robespierre'a a ideologią Lenina i przywódców komunistycznych. No to naprawdę już <laughs> sama sylwetka autora mnie zaintrygowała, ale jak widać jest to książka dobrze opracowana i na pewno zainteresuje wszystkich miłośników historii i prawdy o tym, co wydarzyło się w czasie rewolucji francuskiej. I otwieramy kolejną przesyłkę. Już widzę, że to nie będzie taki krótki odcinek, wcale nie będzie to mówiąc krótko, ale troszeczkę dłużej, ale bardzo się cieszę z tych publikacji. Proszę Państwa, sięgam po kolejną książkę. Naprawdę tych książek jest bardzo dużo i podejrzewam, że jest to książka ponownie autora francuskiego Marcel de Corte, Człowiek przeciwko samemu sobie. Książka bardzo ładnie wydana, twarda oprawa, Instytut Andegavenum.
I podejrzewam, że będę kaleczył, <laughs> bardzo przepraszam za to, te nazwiska francuskie dzisiaj. Ponownie jest to przekład Piotra Tylusa z francuskiego. I zerknijmy sobie chociaż na fragment opisu. Niniejsza książka zawiera artykuły napisane przeze mnie przy okazji przygotowywania różnych dzieł z zakresu filozofii moralnej i politycznej. To jest ze wstępu autora. Gdy dokonywałem ich wyboru, stwierdziłem, że wszystkie zawierają jeden i ten sam motyw. Nienawiść współczesnego człowieka do samego siebie, którą poeta doskonale umiał wyrazić w tych oto słowach. Jestem raną i nożem, jestem ciosem w twarz i twarzą, jestem miażdżoną kończyną i kołem, jestem ofiarą i katem. Autor natomiast to akurat nie francuski, a belgijski filozof i wieloletni wykładowca Uniwersytetu w Liège. Jego dwie prorocze analizy Człowiek przeciwko samemu sobie oraz Rozum w śmiertelnym niebezpieczeństwie ukazują się po raz pierwszy w polskim przekładzie. Człowiek przeciwko samemu sobie. Gdzieś niedawno czytałem komentarz o tym, jak to Europejczyk zwraca się sam właśnie przeciwko sobie, przeciwko swojej cywilizacji, niszcząc ją i podważając jej fundamenty. No i niestety mamy z tym do czynienia. Sięgamy po następną publikację. Następna publikacja, i tu już zerknę sobie najpierw na okładkę, tak, to jest autor francuski, tym razem Jean-Marc Tichy, albo jakoś w ten sposób, bardzo przepraszam. Pius VII, papież, który pokonał Napoleona, ze znakiem zapytania. Książka ponownie ładnie wydana. O, tak może, no tutaj się akurat aureola zrobiła Piusowi VII i krąży wokół niego. Książka ładnie wydana, błyszcząca okładka, starannie edytorsko. I Barnaba Chiaramonti, benedyktyński mnich, biskup Tivoli, a następnie Imoli, kardynał bliski papieżowi Piusowi VI, w roku 1800 zostaje niespodziewanie wyniesiony na stolicę Piotrową, czytamy w opisie na okładce, na trwającym w Wenecji od 3 miesięcy konklawę. Jego pontyfikat był naznaczony starciem z porewolucyjną Francją. Już jako biskup musiał zmierzyć się z francuską inwazją na Włochy. Gdy został papieżem, podpisał konkordat z Francją w 1801 roku, a 3 lata później wziął udział w koronacji Napoleona w Paryżu.
Lecz kiedy cesarz dopuścił się zamachu na duchową niezależność papiestwa, jego postawę można było streścić w dwóch słowach: non possumus. Zapłacił za to długim wygnaniem i odosobnieniem w Sawonie oraz Fontainebleau, ale jego niezłomna postawa wobec Napoleona oraz liczne podróże przez Francję przyniosły mu po upadku Imperium Napoleońskiego ogromną, niespotykaną wcześniej sławę w całej Europie. Walczył z władzą świecką o niezależność władzy duchownej i może być przykładem dla dzisiejszej hierarchii kościelnej. Ponownie książka dla miłośników historii, ładnie bardzo też wydana, intrygująca. Jeszcze o autorze, jest to francuski badacz i historyk, specjalista w dziedzinie historii papieskiej dyplomacji, roli Stolicy Apostolskiej w stosunkach międzynarodowych oraz kultu Ojca Świętego w XIX i XX wieku. Warto się zainteresować. I cóż, otwieramy, wyjmujemy kolejną książkę z tej dużej paczki. I proszę Państwa, sięgam po następną książkę. Strasznie dużo tych książek. Bardzo, bardzo wydawnictwu Instytutowi Andegavenum dziękuję za tę przesyłkę z egzemplarzami recenzenckimi. Tym razem mamy książkę ponownie francuskiego profesora i historyka Jacques'a Hersa albo Hera. Państwo, którzy znają francuski i wiedzą, jak wymawiać, proszę sobie spojrzeć. Średniowiecze, wielkie oszustwo. Taki tytuł. Ale średniowiecze i tutaj mamy trzy kropki i potem wielkie oszustwo. Zatem o czym jest ta książka? Jest ona adresowana do wszystkich, którzy chcą spojrzeć na historię bez okularów nakładanych przez egocentrycznych iluzjonistów czy ideologicznych oszustów. Jest doskonałą odtrutką na różne odmiany grasującej także u nas w trzeciej dekadzie XXI wieku historii ludowej. Dla jej autorów średniowiecze jest, i tu jest wyrażenie francuskie, cause célèbre, wieków wyzysku i cierpień pańszczyźnianego chłopa, a zarazem okresem pławienia się w luksusach, mniej lub bardziej okrutnych ekstrawagancji panów feudalnych. Każdy, kto chce w sposób jak najbardziej merytoryczny polemizować z różnymi wersjami historii ludowej, znajdzie w tej książce znakomitą pomoc. Jest ona bowiem syntetycznym wykładem historii społecznej i gospodarczej wieków średnich, wykładem uderzającym w rozmaite mity, Na przykład o miejskim powietrzu, które czyniło wolnym, o powszechnej niewoli na wsi, o przeciwieństwie między dobrym, dążącym do wolności miastem, a stłamszoną przez panów wsią. Co ważne, autor czyni to, powtórzmy, nie tylko z wielkim znawstwem, ale nie zanudzając czytelnika, a to wielka sztuka w przypadku historii społecznej i gospodarczej. I autor jest wieloletnim kierownikiem studiów mediewistycznych na Sorbonie, a autorem kilkudziesięciu dzieł z zakresu historii średniowiecza i renesansu. Także to też jest książka na czasie, jak widać, bo ta historia ludowa zdaje się upowszechniać także w Polsce. Warto zwrócić uwagę. I sięgamy po następną publikację. I tu chyba trzeba wyciągnąć dwie książki, a może nawet trzy z tego co widzę, bo zdaje się, że jest to seria. Proszę Państwa, mam tutaj w ręku historię filozofii współczesnej, historię filozofii nowożytnej i epistemologię ogólną, czyli krytykę poznania Rogera Verneau. Tak się prezentują okładki, więc dlatego mówię, że to jest chyba seria książek, no ale wszystkie są tego samego autora, więc dlatego zaprezentuję je razem. I jest to ponownie, z tego co widzę, autor francuski, bo wieloletni wykładowca Instytutu Katolickiego w Paryżu, który zmarł w roku 1997. Wybitny znawca idealizmu i autor cenionej serii podręczników z filozofii tomistycznej. <clears throat> Epistemologia ogólna, czyli krytyka poznania, jest jego pierwszym dziełem przełożonym na język polski. W przygotowaniu, a w zasadzie już nie w przygotowaniu, bo tutaj mam w ręku Historia filozofii nowożytnej i Historia filozofii współczesnej. I może przynajmniej z jednej z tej książki przeczytam opis, może tutaj z kolei z historii filozofii współczesnej. I autor jest jeszcze tutaj, dodajmy, księdzem. Więc ta historia księdza Verneau kontynuuje jego historię filozofii nowożytnej, obejmując okres od Marksa do Sartre'a. We wprowadzeniu do historii filozofii nowożytnej autor przedstawił główne założenia swego podręcznika. Można by zasadnie dziwić się temu, że w dziele poświęconym historii filozofii, zamieszczamy uwagi krytyczne.
Przyznajmy, że jest to zabieg nietypowy i niebezpieczny, jednak w naszych oczach historia filozofii nie jest celem samym w sobie. Jest środkiem do nauki myślenia i wydaje się nam nie tylko czymś normalnym, ale wręcz koniecznym, by po zrozumieniu jakiejś doktryny umysł zareagował na nią, starając się oddzielić jej mocne i słabe strony. Nie zgadzamy się bowiem z tym, że filozofia sprowadza się do historii filozofii. Oznaczałoby to wprost zaprzeczenie filozofii jako poszukiwania prawdy, względnie uczynienie z filozofii czystego poszukiwania, to znaczy poszukiwania, które nie jest w stanie niczego odnaleźć. Taki historycyzm stanowi zamaskowaną formę sceptycyzmu, pisze autor. Sporo książek dla naprawdę czytelników wymagających, myślących i no proszę, 3 tomy poświęcone filozofii. A więc coś dla interesujących się historią, coś dla interesujących się historią i filozofią. I zdaje się, proszę Państwa, że jest coś jeszcze. I to nie jest ostatnia rzecz. Strasznie dużo książek Instytut Andegavenum tutaj upakował. Już wyjmuję. A, trochę utkwiło. I jest to, proszę Państwa, książka autorki, którą już prezentowałem w BookTube i którą jeszcze przed laty sobie ceniłem. Jest to książka Régine Pernoud, Joanna d'Arc. Francuska mediewistka i autorka, którą warto czytać, bo też obala mity na temat średniowiecza. A co mamy tutaj w opisie, jeśli chodzi o tę książkę? Głębia postaci Joanny d'Arc, to jest z przedmowy autorki, sprawia, że nie da się wszystkiego o niej powiedzieć, a jednak taka jest ambicja niniejszej książki. Ukazanie wszystkiego, co wiemy o niej na pewno. Byłyśmy w pełni zgodne co do następującego imperatywu: trzymać się blisko, jak to tylko możliwe, wszystkich dokumentów historycznych. Dzięki temu mogłyśmy uchwycić każde wydarzenie przez pryzmat świadków rękopiśmiennych, najbardziej godnych zaufania, czyli mogłyśmy w jak najpełniejszy sposób dotknąć rzeczywistości. Tak więc zaczęłyśmy naszą opowieść od pierwszej pogłoski, która w roku 1429 rozsławiła we Francji imię Joanny d'Arc. Następnie spróbowałyśmy podążać jej śladem, a jej dzieciństwo i młodość przywoływałyśmy dopiero na końcu książki.
I myślę, że to jest publikacja naprawdę, na którą warto zwrócić uwagę. Z tego co pamiętam, to autorka Régine Pernoud pisała w jednej z poprzednich swoich książek, że aby obalić pewne mity na temat średniowiecza, wystarczy sięgnąć do dokumentów, do których zazwyczaj ci, którzy takie mity upowszechniają, nie sięgają. Chciałem coś tutaj sprawdzić, ale nie ma tej informacji, więc nie będę mieszał. <clears throat> Aha, bo przepraszam, bo to nie jest tylko książka Régine Pernoud, ale też Marie-Véronique Klein. Więc dlatego mamy tutaj w liczbie mnogiej byłyśmy, sprawdziłyśmy i tak dalej, i tak dalej. Więc obie panie to Régine Pernoud, francuska mediewistka, jak powiedziałem, ale także kustosz Archiwum Narodowego w Paryżu i myślę, że to jest ważne, jeśli chodzi o dokumenty, a Marie-Véronique Klein to francuska historyk, wieloletnia współpracownik Régine Pernoud w Centrum Joanny d'Arc w Orleanie. Régine Pernoud, tutaj taka jeszcze uwaga, zmarła w 1998 roku, a pani Veronique jest młodsza, więc kontynuuje, myślę, pracę nad kolejnymi książkami, publikacjami. Następna książka, i to nie jest ostatnia książka, ostatnia książka chyba będzie za chwilę. I to jest książka chyba autora, którego już tutaj prezentowałem, tak, Marcel de Corte, Rozum w śmiertelnym niebezpieczeństwie. Czyli to jest ta książka, która była wspomniana tam w opisie, tylko nie wiem, czy go przeczytałem, jeśli chodzi o tę publikację. Otóż człowiek współczesny, który zbiega w dół zbocza, czytam z opisu, będąc popędzanym przez człowieka XVIII wieku i przez rewolucję, w coraz większym stopniu wyrzeka się swego rozumu spekulatywnego, który podejmuje wysiłek, by właściwie postrzegać rzeczywistość istot i rzeczy, jak również swego rozumu praktycznego, starając się dostosować środki, których używa, do ostatecznego celu życia ludzkiego, który go do siebie przyciąga. I przywiązuje coraz większą wagę do swego rozumu technicznego, który fabrykuje nowy świat, nowe społeczeństwo, jakiś nowy rodzaj sztucznego człowieka, pisze autor. Mamy dwie książki tego samego autora i chyba już ostatnia książka, już wyciągam.
I faktycznie ostatnia książka, ależ mnie Instytut Andegavenum obdarował publikacjami i jest to autor, którego książkę Instytut Andegavenum już publikował wcześniej, a to jest kolejna książka Edwarda Feser'a, współczesnego filozofa, tym razem nie francuskiego, ale amerykańskiego i nawróconego na katolicyzm. Autor był ateistą. W BookTube i tutaj na tym kanale prezentowałem jego książkę wprowadzającą w myśl świętego Tomasza z Akwinu. A tym razem mamy rewanż Arystotelesa, metafizyczne podstawy fizyki i biologii. Taka okładka z humorem zrobiona, twarda oprawa znowuż. I może sobie zerknijmy, chociaż fragment przeczytajmy już na koniec. Tak, na koniec. Nie ma już więcej przysyłek. Bardzo książek, bardzo się cieszę z takiego obdarowania. Centralnym twierdzeniem niniejszej książki jest to, że przepraszam, język mi się poplątał, to z powodu tego oszołomienia. Jest to, że arystotelesowska metafizyka jest nie tylko kompatybilna ze współczesną nauką, lecz jest także domyślnym założeniem współczesnej nauki. Wielu czytelników z ulgą przyjmie natychmiastowe objaśnienia i zastrzeżenia. Po pierwsze, nie mówię tutaj o arystotelesowskich ideach dotyczących fizyki w takim rozumieniu, w jakim ta dyscyplina pozostaje obecnie pojmowana. Przykładowo nie zamierzam bronić twierdzenia, że sfery podksiężycowe i nadksiężycowe są rządzone innymi prawami albo doktryny o naturalnym miejscu. Mówię o filozoficznych ideach, które mogą zostać oddzielone od tych nieaktualnych naukowych ram, takich jak teoria aktu i możności oraz doktryna czterech przyczyn. To są ponownie idee metafizyczne, a nie naukowe, albo precyzyjniej mówiąc, są one ideami z zakresu filozofii przyrody, którą traktuję jako subdyscyplinę metafizyki z powodów, jakie wyjaśnię w rozdziale pierwszym. I no dobrze, przeczytajmy jeszcze fragment. Po drugie, nie argumentuję za tym, ażeby naukowcy mieli czy też musieli w otwarty sposób angażować te idee w swoich codziennych badaniach. Opowiadam się za tym, że praktykowanie nauki oraz rezultaty nauki, przynajmniej w ich ogólnym zarysie, domyślnie zakładają prawdziwość tych idei, nawet jeśli z bardzo praktycznych powodów naukowcy mogą w swojej powszedniej pracy ich nie uwzględniać, pisze Edward Feser.
I znowuż coś dla miłośników filozofii, myślenia. Tu może jeszcze zerknę na rozdziały, parę przykładów. Mamy wprowadzenie, dwie filozofie przyrody, naukowiec i metoda naukowa, nauka i rzeczywistość, przestrzeń, czas i ruch, filozofia materii, przyroda ożywiona i poszczególne te rozdziały mają podrozdziały. Książka dla miłośników filozofii, miłośników też, jak myślę, nauki. I to już koniec. Wydawnictwu Andegavenum przeogromnie dziękuję za te wszystkie piękne książki i mam nadzieję, że będę mógł też powiedzieć o nich coś więcej w moich programach w BookTube albo w Mówiąc Krótko. I dziękuję też ogromnie Państwu za poświęcony czas. Mam nadzieję, że przynajmniej dla części widzów było to nagranie interesujące, sporo, sporo interesujących nowości, jak mówię, dla ludzi nie bojących się myśleć, czy ludzi, którzy nie obawiają się czytać poważnych publikacji. W tym przynajmniej jest tutaj dwóch autorów, których już znam i których publikacje bardzo, bardzo chętnie przeczytam. A przypominam, że mogą Państwo wesprzeć ten serwis finansowo, jeśli chcą Państwo, żeby istniał. Przygotowywanie tych programów pochłania dużo czasu, nie skarżę się, ale potrzebne jest wsparcie i mogą to Państwo zrobić przez portal Buy Coffee To lub zrzutka. Linki do obu są pod spodem. Myślę, że nie muszę wyjaśniać, jak się posługiwać. Gdyby Państwo mieli jakieś problemy, to można zawsze w komentarzu napisać, postaram się wyjaśnić. Można naprawdę wpłacić niewielką sumkę, jeśli z tych osób, które zasubskrybowały, choć kilkanaście, kilkadziesiąt osób wpłaciłoby po na przykład 10 zł, to już zebrałoby się to na porządny, zapasowy mikrofon. I to wszystko na dzisiaj. Dziękuję. Do zobaczenia i usłyszenia w kolejnych odcinkach z cyklu Mówiąc Krótko, a także BookTube na kanale PCH24TV w programie Kultywator. Przypominam, tutaj po premierze poszczególne odcinki ukazują się z pewnym opóźnieniem osobno. Z Panem Bogiem.